Hej, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przybywam do Was z pierwszym haulem ubraniowym. Będą to zakupy, które poczyniłam w ostatnich miesiącach i przede wszystkim zakupy, które zrobiłam w trakcie aktualnie panujących wyprzedaży, także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania dalej. Na wstępie powiem, że ten haul będzie zdecydowanie zdominowany przez sukienki. Pokażę Wam najpierw sukienki, które kupiłam w H&M kilka miesięcy temu. Różnią się, jak widać, tylko kolorem. Mają z tyłu taki zamek na plecach. Są w kształcie litery A. Bardzo fajne takie sukienki, nieopinające, lekkie. Kupiłam je na promocji w H&M na stronie internetowej. 40 zł każda. No jak widać w tym fasonie coś mi się spodobało, dlatego musiałam mieć obie. Ta jest czarno-biała, w romby, a ta jest jednolita, szara. Tutaj ma zakładkę, takie przeszycie, a z tyłu jest zamek na plecach. Jest to taka bardzo przewiewna sukienka w kształcie litery A, nieopinająca, z 3/4 rękawkiem. Na pewno jeszcze jest na stronie H&M-u, także jeżeli będzie, to Wam podlinkuję. I kolejna sukienka, jest to klasyczna, mała czarna. Brakowało mi właśnie takiej sukienki w mojej szafie. Ta sukienka jest z Reserved. Kupiłam ją na obecnych wyprzedażach. Nie była droga, 40 zł. Tutaj ma taką stójkę bez rękawów. Na dole ma kieszenie, również jest w kształcie litery A. Myślę, że właśnie do mojej sylwetki taka sukienka, taki krój pasuje idealnie. Nie opina się nigdzie, także nie widać żadnych fałdek ani brzuszka, także super. No i z tyłu ma również zamek. Czarna klasyczna sukienka. Myślę, że będzie służyła mi przez długi czas. No i kolejna sukienka. Mówiłam, że będzie ten haul zdominowany przez sukienki. I to przez sukienki z Reserved. Ta również jest z Reserved. Kolejna czarna sukienka. Mam coś takiego, że jeżeli cierpię na deficyt, tak jakby Jakieś części garderoby w mojej szafie, no to mam właśnie takie fazy, że kupuję non-stop sukienki i tak jest w tym przypadku, że no właśnie zaopatruję się w same sukienki. Ta również jest czarna, tutaj krótki rękawek koronkowy, przód również koronkowy. Ona ma taki tutaj zapięcie na guziki i kołnierzyk, no coś w stylu koszulki polo. Tutaj ma kieszenie, także udogodnienie. Zakładana właśnie tutaj przez głowę. No i kolejny egzemplarz czarnej sukienki w mojej szafie. Ostatnie dwie sukienki również są identycznego kroju, tylko no jak widać różne kolory. Potrzebowałam właśnie jakiejś sukienki na lato. Tamte sukienki wiadomo będą mi służyły przez cały rok, natomiast brakowało mi właśnie jakichś sukienek tylko i wyłącznie na lato. Najpierw zakupiłam tę różową sukienkę. Ona jest również w kształcie litery A z wycięciami. Z tyłu jest zapinana na guziczek, wkładana oczywiście przez głowę. Fajna sukienka przed kolano w bardzo ładnym takim dziewczęcym, pudrowym kolorze. Druga właśnie identyczna, tylko biała. Coś ostatnio mi się zmieniło w moich preferencjach, w guście i wolę chodzić częściej w sukienkach. Kiedyś właśnie chodziłam bardzo, bardzo dużo w jeansach, w t-shircie, a teraz właśnie lubię bardziej chodzić w takich kobiecych. Na pewno znajdziecie je jeszcze na stronie bądź w sklepach w Reserved, bo kupiłam je całkiem niedawno. Także to są te dwie sukienki, pudrowy róż oraz biała z Reserved. Była jeszcze taka czarna, no ale wiadomo, kupiłam już dwie czarne sukienki, także nie potrzebuję kolejnej. No ja właśnie mam coś takiego, że jeżeli krój mi się spodoba, dobrze w niej wyglądam, to kupuję <laughs> dwie sukienki bardzo podobne. Jeżeli dobrze na mnie leżą i czuję się w nich dobrze, to dlaczego nie? Wszystkie kupiłam na wyprzedaży. Również kosztowały 40 zł, także no, cena rewelacyjna. A tutaj mam niebieską, błękitną w zasadzie koszulę bawełnianą z krótkim rękawem, białe paski pionowe, z kołnierzykiem z H&M-u. Te koszule również możecie znaleźć aktualnie na wyprzedażach w H&M. Jest bardzo fajna, przewiewna, jest super na lato. Właśnie szukałam takiej koszuli, bo bardzo podobał mi się motyw, czyli błękit i białe paski. Myślę, że to jest super wzór na lato.
Super wygląda taka koszula z białymi shortami, granatowymi shortami. No naprawdę super stylizację można wykombinować z taką koszulą na lato. Myślę, że to jest idealny kolor na lato. Kosztuje obecnie na wyprzedaży 20 zł. Widziałam ją w sklepie H&M w Karolince w Opolu, także no serdecznie Wam polecam tę koszulę. Dalej biała spódnica w takie fałdy i przeszycia. Mini spódniczka, tutaj zapinana na zamek złoty. Spódnica ze sklepu internetowego Cinnamon, biała. Właśnie latem lubię ostatnio nosić kolor biały. Myślę, że bardzo ładnie dziewczęco taki kolor wygląda i do letnich stylizacji jak najbardziej na plus. Mini spódniczka, kontrafałdy, bardzo ładnie dziewczęco się w niej wygląda. Nie wiem, czy jeszcze jest na stronie, ale pewnie możecie znaleźć taką spódnicę również w innych sklepach internetowych. Ona również była z wyprzedaży. No moje zakupy, tak jak wcześniej już wspominałam, pochodzą z wyprzedaży. Ja uwielbiam wyprzedaże, szczególnie buszować po internecie i wyszukiwać okazje. Nie preferuję już tak bardzo chodzenie, szlajanie się po centrach handlowych. To już nie dla mnie, bo potrafię w 5 minut obejść cały sklep i nic dla siebie sensownego nie znaleźć. Ale właśnie internet, buszowanie po internecie to jest właśnie dla mnie i wtedy odnajduję najlepsze perełki. Dalej shorty z H&M-u. Te są granatowe. Tutaj mamy podwijane tak jakby nogawki. Zwykłe shorty, trochę przypominające jeans, z kieszeniami z przodu i z tyłu. Tutaj takie złote guziki. Można wpiąć sobie pasek. To są granatowe, ale mam również takie same, tylko że białe. No mówiłam Wam, że jeżeli jakiś fason mi się spodoba, no to kupuję kilka sztuk. No tak już mam teraz. <laughs> Shorty idealne na lato, nie opinają w żaden sposób tutaj ud, także wygląda to nieestetycznie. Są takie trochę luźniejsze i super się w nich chodzi. Tutaj mam kolejną parę shortów, również z H&M-u, tylko że te nie są właśnie takie jeansowe, te są takie luźniejsze.
Z kieszeniami tutaj z boku, na gumkę, że się fajnie rozciągają. Bardzo luźne są, ja już robiłam i z tymi poprzednimi shortami, i z tymi stylizacje na blogu. No one są super na lato, bo są takie luźniejsze, nieopinające, no i czarne, więc wszystko do nich pasuje. Można naprawdę fajne stylizacje, czy to na plażę, czy do miasta. Idealnie, fajnie wyglądają takie shorty z płaskim obuwiem, czy ze szpilkami. Wtedy tak fajnie opływają uda i tyłek. Te i te wcześniejsze shorty również kupowałam na stronie internetowej H&M-u. Dobra, powoli zbliżam się do końca. Opowiem Wam jeszcze o trzech rzeczach. Tutaj mam top z Sinsay. On tutaj na dole ma taką gumkę. Jest czarno-biała w paski. Tutaj ma taki nadruk jakby z koronki. Tutaj również kolejny top biały, tym razem z Sinsay. Na grubych ramionczkach. Tutaj ma takie zapięcia. No, zwykły top na lato. Natomiast no, wkurzają mnie już trochę te topy z Sinsay bądź Reserved. Jeżeli na przykład o ten chodzi, on był prany dwa razy, no może trochę, tak, dwa razy miałam na sobie tą bluzkę. Była prana i kolor z tych czarnych pasków po prostu już schodzi. Wygląda, jakbym chodziła w niej 2 lata. No naprawdę wygląda na znoszoną i to bardzo. I co jeszcze mnie wkurza po prostu w tych bluzkach, jest to, że przekręcają się szwy i to po praniu ręcznym. Normalnie denerwuje mnie już to, nie wiem, gdzie można spotkać dobre jakościowo topy, żeby nie robiło się coś takiego. No, fakt, że były tanie, bo 10 zł każdy z tych topów, ale to jest denerwujące, no bo to jednak jest 10 zł, tak? Nie mam słów po prostu. Fajne są, takie akurat na lato, ale są to chyba sezonówki, bo po jednym praniu każda z tych bluzek zaczęło jej się przekręcać szwy. No denerwuje mnie to po prostu. Także no nie wiem, czy ja Wam polecam takie topy z Sinsay bądź z Reserved. No jeżeli lubicie wymieniać tak często koszulki, no to tak, no to ten sklep jest spoko, żeby kupować sobie co sezon, no nie wiem, kilka koszulek, czy na wyprzedaży. No ja taką koszulkę to chyba jedynie bym sobie właśnie kupiła na wyprzedaży za 10 zł, bo więcej bym za takie koszulki nie zapłaciła.
I już ostatnia rzecz z tego haula wyprzedażowego. Mam tutaj szary cardigan, zwykły szary cardigan, trochę oversize'owy, z okrągłym dekoltem. No taki po prostu zwyczajny sweterek na jesień, który pasuje do wszystkiego. Czy to można nałożyć go na jakąś koszulę, bądź założyć do zwykłych, obcisłych rurek i stylizacja jest gotowa. Nie wiem, czy może Was zaskoczę, ale ten sweter pochodzi z działu męskiego. Kupiłam go w New Yorkerze za bardzo, ale to bardzo śmieszne pieniądze, bo ten sweterek kosztował 13 zł. Myślę, że to niezły deal kupić taki fajny, zwykły cardigan, sweterek za 13 zł. Mam nadzieję, że będzie mi się fajnie nosił, nie będzie się psuł i mechacił bardzo szybko i mam nadzieję, że wytrzyma. A jeżeli nie, no to nie będę żałować, kosztował tylko 13 zł. Bardzo fajny rozmiar XS, dlatego on jest taki oversize'owy trochę na mnie. Ale ja właśnie poszukuję takich klasycznych rzeczy do mojej garderoby. I okej, to już wszystkie moje zakupy, które poczyniłam w ostatnich miesiącach. No jak mówiłam, były one zdominowane przede wszystkim przez sukienki. Zobaczymy, na co będę miała teraz fazę, bo jak widać miałam fazę na kupowanie sukienek. No mi się tak to cyklicznie zmienia. Raz przez jakiś czas kupuję sukienki, potem kupuję przez jakiś czas topy, jeżeli brakuje mi ich w szafie. Potem dżinsy, koszule. No naprawdę mam właśnie takie fazy, że jeżeli czegoś mi brakuje w mojej szafie, to kupuję tego więcej, non-stop. No tak mi się to zmienia. No dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało. Subskrybujcie mój kanał, serdecznie Was do tego zapraszam. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa!